Jest 3 lutego, najzimniejszy dzień tej zimy, a my postanowiliśmy nagrodzić tych rowerzystów, którzy pomimo tej niskiej temperatury, jest w tym momencie minus 11 stopni Celsjusza, którzy nadal mimo wszystko jeżdżą rowerami. No i za chwilę dostaną od nas upominki. Stoimy w centrum Łodzi, niedaleko liczydła, które pokazuje, że popołudniowy szczyt rowerowy jest między godziną 16 a 17, więc blisko zachodu słońca będziemy stali i nagradzali rowerzystów. W tym momencie jest zachód słońca i pierwszy rowerzysta, który właśnie obok nas przejedzie, dostanie od nas na upominek.
Chcesz od nas upominek?
Jesteś pierwszym rowerzystą po zachodzie słońca, więc za chwilę dostaniesz od nas upominek, tylko powiedz mi najpierw, co cię skłoniło, żeby w lutym jeździć rowerem? Jest zimno.
Jeżdżę sobie od czasu do czasu chociażby na masy krytyczne i mogę wyjść z tego nałogu.
Fajnie. No to gratulujemy.
A ja schodzę z drogi rowerowej.
Mamy dla ciebie prezent. Jarek. To ponoć dzisiaj jest najzimniejszy dzień, tak?
Czemu jeździsz rowerem w lutym? Co ci strzeliło do głowy?
A dlaczego miałbym nie jeździć? To może tak trzeba zadać pytanie, bo dla mnie to jest coś naturalnego, że jeżdżę.
W mrozie oszalałeś?
Staram się jeździć codziennie, a oszaleć nie oszalałem, po prostu jest mi szybciej i wygodniej.
Ja cały rok jeżdżę rowerem.
A nie jest panu zimno?
Anglicy mówią, nie ma złej pogody, jest ubranie nieodpowiednie.
Dlaczego w lutym jeździsz rowerem?
Jeżdżę dlatego, że potrzebuję gdzieś się przemieścić, więc jeżdżę rowerem. Gdybym szedł pieszo, przebywałbym na mrozie dłużej, a jadąc rowerem przebywam krócej, więc mniej marznę.
Co mnie skłoniło, żeby w lutym jeździć rowerem?
Ja cały rok jeżdżę, także nie ma tutaj różnicy, czy to jest luty, czy to jest sierpień.
A nie jest zimno?
Nie, tylko odpowiednio trzeba się ubrać.
Przede wszystkim pasja i chęć do korzystania z tego środka lokomocji.
Że rowerem jest szybciej, jest wygodniej i naprawdę jest fajnie jeździć rowerem nawet zimą.
Codziennie jeżdżę, a dzień jak co dzień. I po prostu tyle.
Cały czas jeżdżę rowerem w zasadzie. Bez roweru z domu nie wychodzę. Także to normalne u mnie.
Okej.
Panie, przekaż pan komu innemu, nie ma sprawy, ja tam się nie pękam, jeżdżę dokąd mogę. <laughs> Najważniejsze, żeby tego, jechać dalej, no.
Nie jest zimno?
No jest zimno, no i co z tego? <laughs> Dziękuję.
Co pana skłoniło, żeby w lutym jeździć rowerem?
Jak to co? Szybciej się przemieszczam po prostu.
Okej, dziękujemy. Szerokiej drogi.
Bardzo, bardzo fajnie jest, wcale nie jest zimno.